No mów.
No to siema. Witamy was na serwerze MyRPG. Serwerze RPG. Jest ze mną Frivenskaj, kamerzysta.
Siema, i oprowadzimy was dzisiaj po serwerze. Tutaj mamy strażników Rady Miasta i dalej z ich już będzie mówił, bo ja nie gram na serwerach RPG, ale ten oponent właśnie spędza tutaj dużo czasu.
Dobra, to chodź. Główne.
Zna się na rzeczy.
To tu macie grabiarza, u którego oddajecie liście za nagrody jakieś tam. Tu macie tropiciela, u którego dostajecie bonusy do postaci za zabijanie mobów, otwieranie skrzynek itp.
Tu macie jakąś topeczkę chyba.
Dalej, co tu może być? Tu macie nagrodę dzienną.
Dokładnie.
Tu też. Tu macie zoologa. Gdzie tu peta możecie mieć. Tu item shop macie.
Tutaj macie peta. Tutaj ten shop. Najlepszy ten shop w Polsce.
Tu kupiec, którego sprzedajecie rzeczy.
Najlepszy kupiec na świecie.
Dalej idąc, to tu macie przedmioty, którego, <laughs> to znaczy NPC, u którego możecie kupić przedmioty. Dokładnie. Chodź, tu macie biologa, u którego oddajecie przedmioty, które dropią z mobów za bonusy do postaci, tak. Tu maga macie, który dodaje bonusy też do postaci tam jakieś.
No i w sumie
Różka, w której te duszki macie jeszcze i no i...
myślę, że większość tego, co jest na serwerze, przedstawiliśmy. Dajcie temu panowi youtubera, bo bardzo się stara chłopak. Jest to jednak nie mógł nagrywać, bo coś mu się OBS zepsuł.
Tak, dokładnie.
Tylko jestem jego kamerzystą. I co?
No i co?
Co chcesz jeszcze powiedzieć?
No zapraszamy na serwer.
Dawajcie youtubera. Zapraszamy na serwer i dajcie mu youtubera. On się naprawdę bardzo stara i bardzo dużo spędza czasu na waszym serwerze.
No.